To jest kanał Polityka RP.
Otwieram pierwsze posiedzenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej X kadencji. Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężyć mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim Przewodem złączył się z narodem. Szanowni Państwo, serdecznie witam przybyłych na naszą uroczystość. Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Prezesa Rady Ministrów, pana Mateusza Morawieckiego wraz z członkami Rady Ministrów. Witam byłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego. Witam marszałka seniora Senatu Rzeczypospolitej Polskiej XI kadencji, pana Michała Seweryńskiego. Witam marszałków Sejmu i Senatu ubiegłych kadencji. Witam byłych premierów Rzeczypospolitej Polskiej. Serdecznie witam korpus dyplomatyczny wraz z jego dziekanem, nuncjuszem apostolskim w Polsce Antonio Guido Filipazzi. Witam duchowieństwo na czele z przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, jego ekscelencją księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim. Witam członków Polskiej Rady Ekumenicznej oraz wszystkich przedstawicieli innych kościołów i związków wyznaniowych. Witam dowódców Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej na czele z szefem Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generałem Wiesławem Kukułą.
Witam wszystkie panie i panów wybranych na posłów Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej oraz wszystkich gości, którzy swoją obecnością uświetniają inaugurację pierwszego posiedzenia Sejmu X kadencji. Zgodnie z artykułem 4 ust. 3 regulaminu Sejmu, Sejm wybiera marszałka Sejmu bezwzględną większością głosów. Przypominam, że na stanowisko marszałka Sejmu zgłoszone zostały kandydatury posła Szymona Hołowni i poseł Elżbiety Witek. Po rozpoczęciu głosowania lista w kolejności alfabetycznej zostanie umieszczona w czytniku urządzenia do liczenia głosów. Przypominam, że poprzeć można tylko jedną kandydaturę. Ponownie przypominam paniom i panom posłom, że naciśnięcie przycisku Zatwierdź i wyślij jest równoznaczne z ostatecznym podjęciem decyzji. Zatem proszę, aby tego przycisku użyć jako ostatniego. Przystępujemy do głosowania. Proszę obecnie panie i panów posłów o podejmowanie decyzji w sprawie wyboru marszałka Sejmu. Czy wszyscy posłowie podjęli już decyzję? Zamykam głosowanie. Proszę o podanie wyniku.
Drodzy Państwo, głosowanie jeszcze nie zakończone. W głosowaniu wzięło udział 459 posłów. Większość bezwzględna wynosi 230 posłów. Poseł Szymon Hołownia uzyskał 265 głosów, poseł Elżbieta Witek 193. Stwierdzam, że marszałkiem Sejmu został wybrany poseł Szymon Hołownia. Drodzy Państwo, panie i panowie posłowie, bardzo proszę pana marszałka Szymona Hołownię o objęcie przewodnictwa i dalsze prowadzenie obrad.
Przechodzimy do głosowania nad tożsamymi projektami uchwał. Wnioskodawcy w przedłożonych projektach uchwał proponują, aby ustalić liczbę wicemarszałków Sejmu na 6 osób. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za ustaleniem liczby wicemarszałków Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej na 6, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział 458 posłów. Za głosowało 458 posłów. Przeciw nie głosował nikt. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustalił liczbę wicemarszałków Sejmu na 6 osób.
Sejm zgodnie z artykułem 5 ustęp 6 w związku z artykułem 4 ustęp 3 regulaminu Sejmu wybiera wicemarszałków Sejmu bezwzględną większością głosów. Informuję, że liczba zgłoszonych kandydatów odpowiada liczbie wicemarszałków ustalonej w uchwale Sejmu. W związku z tym Sejm przeprowadzi głosowanie w tej sprawie kolejno nad poszczególnymi kandydaturami przy pomocy urządzenia do liczenia głosów, stosując sekwencję pytań. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Głosować będziemy nad kandydaturami w porządku alfabetycznym. Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą posła Krzysztofa Bosaka. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko wicemarszałka Sejmu pana posła Krzysztofa Bosaka, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Co? Nie działa? Działa? Jak trzeba? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 452 posłów, za 272, przeciw 27, wstrzymało się 153 posłów. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana posła Krzysztofa Bosaka na stanowisko wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Gratuluję, panie pośle. Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą posła Włodzimierza Czarzastego. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko wicemarszałka Sejmu pana posła Włodzimierza Czarzastego, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 458 posłów, za 250, przeciw 196, wstrzymało się 12. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana posła Włodzimierza Czarzastego na stanowisko wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą pani poseł Doroty Niedzieli. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko wicemarszałka Sejmu pani poseł Doroty Niedzieli, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Głosowało 458 posłów, za 257, przeciw 185, wstrzymało się 16. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał panią poseł Dorotę Niedzielę na stanowisko wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Gratulacje, pani poseł. Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą pani poseł Moniki Wielichowskiej. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko wicemarszałka Sejmu pani poseł Moniki Wielichowskiej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 456 posłów, za 252, przeciw 186, wstrzymało się 18. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał panią poseł Monikę Wielichowską na stanowisko wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Gratulacje, pani poseł. Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą pani poseł Elżbiety Witek. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko wicemarszałka Sejmu pani poseł Elżbiety Witek, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Głosowało 458 posłów, za 203, przeciw 252, wstrzymało się 3. Stwierdzam, że wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów Sejm nie wybrał pani poseł Elżbiety Witek na stanowisko wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Przystępujemy do głosowania nad kandydaturą pana posła Piotra Zgorzelskiego. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko wicemarszałka Sejmu pana Piotra Zgorzelskiego, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 456 posłów, za 267, przeciw 184, wstrzymało się 5. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana posła Piotra Zgorzelskiego na stanowisko wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
W związku z tym, że Sejm nie dokonał wyboru wicemarszałka Sejmu, procedurę jego wyboru przeprowadzimy ponownie w późniejszym terminie. Przeprowadzimy głosowanie za pomocą urządzenia do liczenia głosów, wykorzystując funkcję tego urządzenia umożliwiającą dokonanie wyboru z listy. Zobowiązany jestem do przedstawienia Państwu zasad głosowania z wykorzystaniem funkcji umożliwiającej dokonaniu wyboru z listy. Po zarządzeniu głosowania na wyświetlaczu pojawi się lista z imionami i nazwiskami kandydatur, którą można przesuwać za pomocą pola do przewijania ekranu dotykowego. Aby oddać głos za kandydaturą, należy dotknąć kwadratowego pola celem zaznaczenia wyboru danej kandydatury. Potwierdzenie zaznaczenia pojawi się w kwadratowym polu wyboru. Aby zmienić decyzję, należy ponownie dotknąć pola wyboru, aby odznaczyć, a następnie należy dokonać ponownego wyboru innej kandydatury. Po dokonaniu wyboru należy zatwierdzić swoją decyzję przez naciśnięcie przycisku Zatwierdź i wyślij. Jest to równoznaczne z ostatecznym oddaniem głosu, a zatem brakiem możliwości zmiany decyzji. Niezaznaczenie żadnej z kandydatur i naciśnięcie przycisku Zatwierdź i wyślij jest równoznaczne z oddaniem głosu przeciwko wszystkim kandydaturom. Czy wszyscy posłowie są już gotowi do przeprowadzenia głosowania? Przechodzimy do głosowania. Zgodnie z artykułem 31 ustęp 1 regulaminu Sejmu, Sejm wybiera posłów, członków Krajowej Rady Sądownictwa bezwzględną większością głosów. Przypominam, że na stanowiska członków Krajowej Rady Sądownictwa zgłoszone zostały kandydatury pana posła Marka Asta, pani poseł Kamili Gasiuk-Pihowicz, pana posła Bartosza Kownackiego, pana posła Roberta Kropiwnickiego, pana posła Arkadiusza Mularczyka, pana posła Kazimierza Smolińskiego, pana posła Tomasza Zimocha oraz pani poseł Anny Marii Żukowskiej. Po rozpoczęciu głosowania lista w kolejności alfabetycznej zostanie umieszczona w czytniku urządzenia do liczenia głosów. Przypominam, że poprzeć można tylko 4 kandydatury. Ponownie przypominam paniom i panom posłom, że naciśnięcie przycisku Zatwierdź i wyślij jest równoznaczne z ostatecznym podjęciem decyzji, zatem proszę, aby tego przycisku używać jako ostatniego. Przystępujemy do głosowania. Proszę obecnie panie i panów posłów o podejmowanie decyzji w sprawie wyboru posłów, członków Krajowej Rady Sądownictwa. Czy wszyscy państwo podjęli już decyzję? Tak jest? Tak. Dziękuję bardzo. Proszę o wyświetlenie wyników.
W głosowaniu wzięło udział 457 posłów. Większość bezwzględna wynosiła 229 posłów. Pani poseł Kamila Gasiuk-Pihowicz uzyskała 246 głosów. Pan Tomasz Zimoch uzyskał 246 głosów. Pani Anna Maria Żukowska uzyskała 245 głosów. Pan Robert Kropiwnicki uzyskał 243 głosy. Pan Marek Ast 193 głosy. Pan Arkadiusz Mularczyk 192 głosy. Pan poseł Kazimierz Smoliński 192 głosy i pan Bartosz Józef Kownacki uzyskał 191 głosów. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał posłów Kamilę Gasiuk-Pihowicz, Roberta Kropiwnickiego, Tomasza Zimocha i Annę Marię Żukowską na stanowiska członków Krajowej Rady Sądownictwa. Przypominam, że zgodnie z artykułem 154 ust. 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej Sejm uchwala wotum zaufania bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego o udzielenie wotum zaufania Radzie Ministrów, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto z państwa jest przeciw? Kto z państwa się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 456 posłów. Większość bezwzględna wynosiła 229 posłów. Za wnioskiem było 190 posłów, przeciw 266. Stwierdzam, że Sejm wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów nie udzielił wotum zaufania Radzie Ministrów. Przystępujemy do głosowania. Zgodnie z artykułem 154 ust. 3 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej Sejm wybiera prezesa Rady Ministrów bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Na prezesa Rady Ministrów zgłoszono kandydaturę pana Donalda Tuska.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem pana Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto z państwa wstrzymał się od głosu? Dziękuję. Głosowało 449 posłów. Większość bezwzględna wynosiła 225 posłów. Za było 248 posłów, przeciw 201. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów. Proszę bardzo, panie premierze.